E, Witam serdecznie. Dzisiaj druga część filmu e, klucza udarowego Parkside. Tym razem oprócz baterii dwa amperogodziny mamy również cztery. Przetestujemy sobie tą mniejszą i tą większą. Podobno ta większa daje już radę. Obydwie są naładowane na maksa, więc myślę, że sobie poradzimy, że odkręci tym razem już koła, bo w pierwszej części było różnie. Możecie sobie zobaczyć film. Także zabieramy się do roboty. Dzisiaj pacjentem będzie Fiat Punto. Musimy dopierdzielić ostro śruby. Także dopierdzielimy na maksa. Przydałaby się jakaś większa dźwignia. Dobra.
Całe... Co, całe życie auto przesunął.
Kurwa, jeszcze raz. Teraz pójdzie mocno. Uwaga. Ale chyba mocno poszło.
To poszło, to...
Dobra. To co? Ja myślę, że jest dobrze dokręcone.
To co, zakładasz?
Mocno. Zakładam dwójkę, która ostatnio nie chciała pójść.
Zobaczymy.
Klucz. Który to był klucz? Ten?
Patrz.
Kurde, trafiłem. Dobra. Odkręcamy. Aha, newtonometrów tutaj
To co, ile dajesz? trzysta?
czterysta. Odkręcamy.
Co, idzie?
Nie, nie idzie. Próbujemy kolejną. Ta się, ta poszła.
A jedna odkręciła?
Jedna się odkręciła. Idziemy tu dalej, próbujemy. No. Nie poszła. Kurwa. A! Dobra, nie poszło.
Co, nie poszło?
Jeszcze jedna. Uwaga. No i niestety. Bateria dwójka, no i patrzcie teraz.
Połowa rozładowana?
Bateria, bateria prawie wyładowana na jednym kole.
Tak?
Ta to i dalej, daje ile fabryka dała ta, ta maszyna i dupa. No i tak właśnie nie daje rady ten akumulator.
Nie daje rady.
Tak właśnie robiliśmy test ostatnio i nas jechali, dlaczego używamy takiej e, baterii. Dlatego została zakupiona nowa bateria, mianowicie dwa razy mocniejsza. To już jest cztery amperogodziny. Prąd jest dużo większy i moc jest dużo większa. Także
Teraz to się okaże. Uwaga, teraz test.
no właśnie, w teorii, więc zobaczmy.
W teorii praktyka, te trzy, trzy pozostałe.
Trzy pozostałe, uwaga, jedziemy z tematem.
Czekaj, kurwa, czy ja na pewno odkręcam? A, kurwa. Odkręcanie?
Zakręcanie, coś ty zrobił? No to dawaj, to teraz dowalałeś?
Teraz <laughs> dopierdoliłem czterysta, ja pierdolę.
Zobaczymy, czy... Zobaczymy, przeciwko...
A, poszło, poszło, dało radę.
No, poszło.
Czekaj, czekaj. Ja może to dokręcę te dwie śrubki, żeby koło nie pierdolnęło. To znaczy auto.
Do, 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 do zostały te dwa.
Dobra, jedziemy dalej. Dwa zostały. Kurde.
Kurde, teraz czuł się ma moc, nie?
Mo- moc od razu, pierdolnięcie jak trzeba. Jedziemy dalej, czekaj. Uwaga. Poszło.
Kurde, chwila, moment.
Chwila, moment. Także yy, małe sprostowanie do wcześniejszego poradnika. Już skreśliliśmy tą maszynę, ale przy zastosowaniu tego akumulatora zdecydowanie lepiej się to ma. cztery amperogodziny plus Parkside.
I co, jeszcze trochę baterii? Zeszło coś, czy nic? Jest full.
Nawet nie widać. Jest, jest dalej zielona kreska, więc możemy polecić ten klucz udarowy jak najbardziej.
Czyli
Jak, jak dał radę odkręcić tak dopierdolone śruby, no to myślę, że przy takim y, zastosowaniu domowym przyda się każdemu. Szybka akcja i mamy koło odkręcone, ale warunek jest jeden, duży akumulator, cztery amperogodziny. Jeżeli wam się podobało, subskrybujcie kanał, lajkujcie filmy i do następnego odcinka. Pozdro!